Czwartego marzec dwa tysiące dwudziesty rok. Pacjent zero z Zielonej Góry z potwierdzonym zakażeniem.
To dzisiaj się stało. W nocy otrzymaliśmy dodatnie wyniki pierwszego pacjenta, który ma potwierdzone zachorowanie na koronawirusa w Polsce.
Świadomość społeczeństwa rośnie wraz z ilością zakażeń. Szybkie działania podjęte przez rząd mają na celu zapobiegnięcie możliwości większego zarażenia.
Dlatego na spotkaniu Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego podjęliśmy decyzję o zamknięciu placówek oświatowych, wszystkich placówek oświatowych, a także szkół wyższych na dwa tygodnie.
Drodzy Państwo, rozpoczął się pierwszy dzień nietuzinkowego wydarzenia, które dzieje się obecnie w państwie polskim. Premier Morawiecki zabronił uczęszczania do szkół, przedszkoli, teatrów przez młodzież i nie tylko. W tym momencie idziemy nagrywać, zobaczyć, jak to wygląda w Gdańsku, w dzielnicy Wrzeszcza, jak reagują na to ludzie i co mają do powiedzenia.
Żołnierzy Armii Krajowej i włączenia ich do środowiska. Z najważniejszych symboli odwilży. Kalendarz.
Radio Gdańsk. Wiadomości.
Robert Silski.
Dwa nowe przypadki zakażenia koronawirusem w Polsce. W tej chwili to już dwadzieścia siedem osób. Polska korzysta z genetycznych testów do badań w kierunku koronawirusa, poinformował minister zdrowia.
Nie ma szybszych przesiewowych testów na dzień dzisiejszy na świecie.
Wagony szybkiej kolei miejskiej, a także kasy biletowe i ławki na przystankach będą codziennie dezynfekowane, zdecydował zarząd firmy S K N Trójmiasto.
Bo to było właśnie idealne. No dobrze, no jak nie.
Póki, póki były szkoły zamknięte.
No bo nam chodzi właśnie o to, żeby czy ludzie panikują, czy...
Panikują, w sklepach pan do Biedronki wejdzie.
Sądzę, że to też jest y, dosyć wygórowana taka paranoja ludzi, bo ja rozumiem, że jest panika, ludzie się boją, ale no sklepów raczej nie zamkną. Tutaj się nie zapowiada, że zbyt szybko, żeby galerie zamknęli. Sądzę, że nikt, nawet kupując pierdyliard tego makaronu, wiele po prostu tych sztuk tego produktu, e, zabezpieczyło się na przykład na miesiąc w przód, tak? To wiadomo.
Ludzie szału dostają, bo wszystko wykupują.
Moja mama chciała mydło kupić i musiała do czterech sklepów jeździć.
Tak, jakoś nie zauważyłam.
Znaczy, ja zauważyłam właśnie, że w Biedronce e, nie ma właśnie ryżu, makaronu i są puste półki kompletnie i trochę szok.
No tak, dzisiaj odczułam, bo chciałam kupić paczkę ryżu i już Nie ma, nie ma, nie ma.
nie było? A na przykład...
Ale nie dziwię się ludziom, nie dziwię się.
Że ta sytuacja tak, tak ruszyła?
nie, Nie, nie dziwię się, bo każdy się boi, każdy się boi o własne zdrowie, o własne życie.
A...
Nie, nie, nie za bardzo, nie za bardzo, szczerze mówiąc, jeżdżę tą komunikacją miejską i nie, nie czuję paniki. ani.
Nie, boi, nie boisz się, że się zarazisz, że może być problem?
Raczej, raczej średnio, może to jest...
A obawiasz się, że na przykład ty nie odczujesz choroby, a mogłaby się przenieść na kogoś z twojej rodziny?
Mm, nad tym się bardziej zastanawiam, ale no... Ciężko stwierdzić, czy jakoś to mnie niepokoi. Myślę, że też nie za, nie za bardzo.
Jasne.
Grypa jak grypa. Nie pierwsza, nie ostatnia i każda grypa nowa.
no, jesteśmy W grupie ryzyka, więc na pewno syn powiedział, że jesteśmy tutaj poważni, że pojechali pociągiem, nie samochodem. Ale
każda grypa nowego rozwiązania.
Osobiście chyba nie mam takiej paniki. Po prostu taka jest moja opinia, że no nie ma co się tym aż tak bardzo obawiać.
Szczerze się zdziwiłem. Moim zdaniem ta paranoja jest za bardzo nakręcana.
Ja się boję.
W kraju?
No jestem, bo sama choruję, mam astmę, alergię. Jak zacznę kaszleć, to jeszcze mnie ktoś zwinie, boję się.
Jasne.
Znaczy, to nie jest tak, że nie mam kompletnie obaw, ale no gdzieś tam z tyłu głowy to jest to jakaś tam obawa, że no jednak to jest ten wirus, no i się boimy go.
No widać panikę, każdy się boi, no to tutaj dużo mówić.
Tak, siedem miesięcy codziennie mamy nawet specjalne mydełka i odkażanie rąk na powitanie.
A na przykład podajecie sobie rękę na powitanie, czy nie?
E, znaczy, nie, mówimy cześć.
Znaczy nie zawsze, czasami.
Już Teraz rzadziej, żeby się nie przenosiło.
Dokładnie.
Czyli troszkę się boicie tego, co się obecnie dzieje?
Znaczy, ja się
znaczy nie boimy, tylko staramy się, przestrzegać zasad.
Będę spędzał, będę żyć chwilą, będę się cieszył przez te dwa tygodnie, spędzał czas z znajomymi na domówkach jakichś, nie? Później będę się martwił za dwa tygodnie, nie? Żeby nadrabiać wszystko.
Wódki się napić i wszystko przejdzie.
Będę raczej bawił się i imprezował, odpoczywał bardziej.
No, jedziemy do Torunia e, świętować koronawirusa, a żeby trochę odpocząć przed maturą. A tak, no to pewnie będziemy się uczyć, no bo maturalna trzeba się postarać, nie?
Tak, szkoła proponuje nam taki sposób zajęć, że nauczyciele będą nam wysłać materiały na maila albo na platformie. No ale to są zawsze jakieś tak dwa tygodnie przed maturą w plecy, tak jak zostało nam pięć tygodni. Więc jeżeli nam nie przyjdą matury, no to jesteśmy bardzo w czarnej dziurze.
Ludzie są raczej u nas w szkole bardzo zawiedzeni, bo wszyscy chcieli poprawiać oceny, a teraz to tym bardziej, że dyrekcja powiedziała, że to może nie będą dwa tygodnie, tylko prawdopodobnie już do końca.
Czy cieszycie się z tego?
E, tak i nie, ponieważ będę tyle siedział w domu i nie mogę nic zrobić, a także bo mam wolne.
Będzie grać no, na komputerze.
Na wszystko znajdzie się czas, dużo jest.
Tak?
Tak.
A, a na przykład, a będziecie wychodzili z domu, żeby na przykład pograć w piłkę, porzucać do kosza, czy?
Ym, pewnie nie, bo, to
Wątpię, bo rodzice nam nie pozwolą.
Ja myślę, że, a że szkoły są zamknięte, no głównie trzeba by było chronić dzieci, bo to są takie małe organizmy, że uważam, że no najszybciej mogą złapać w takich skupiskach. Rodzice jednak jest jakiś pęd do pracy i te dzieci nie mają, ale ci rodzice powinni dostać też takie urlopy płatne na to, żeby mogły z tymi dzieciakami posiedzieć w domu.
Znaczy no osobiście sądzę, że sam zamysł jest dobry, to jest ogólnie dobra inicjatywa, bo wiadomo, że może młodzi nie są na tyle narażeni na tą chorobę, co głównie osoby starsze, a wiadomo, że osoby młode są bardziej mobilne, że tak to powiem, więc bardziej łatwiej mogą roz, rozprzestrzeniać tego wirusa. E, aczkolwiek jeżeli chodzi o na przykład klasę maturalną jak ja, no to to jest gorzej, tak, bo my w kwietniu kończymy te zajęcia i no jednak będziemy mieli dosyć sporo zaległości, nie?
Zajęcia w szkołach i szkołach wyższych zawieszone na dwa tygodnie, odwołane imprezy masowe, zawieszona działalność instytucji kultury, zalecone ograniczenia do minimum w odwiedzaniu urzędów. Tak Polska broni się przed koronawirusem.
Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła, że koronawirus może być określany jako pandemia.
Zobaczymy, co się dzieje w środku. Let's go. Kolejki na dobre dwadzieścia trzydzieści minut stania, więc to kompletny bezsens.
Niespójności w wypowiedziach, jakie usłyszeliście, płyną między innymi z różnicy wieku i podejścia do życia. Od tego dnia COVID dziewiętnaście zaczął być traktowany poważniej. Z każdym dniem obserwujemy drastyczne zmiany zachowań, ale także kontrastów, jakie zachodzą wśród szarych ulic.
Ja rozumiem, że jest panika, ludzie się boją, ale no sklepów raczej nie zamkną. Tutaj się nie zapowiada, że zbyt szybko, żeby galerie zamknęli.
Ludzi nie ma, sklepy umierają. Jak to wpłynie na gospodarkę, na przedsiębiorców? Zobaczymy.
Każdego z Was proszę o modlitwę o to miasto. Złączmy się w modlitwie, żeby napis na złotej bramie z psalmu Dawidowego pokój w bramach tego miasta i bezpieczeństwo w jego murach się wypełniło. Nie musisz kupować papieru toaletowego na miesiąc. Zaufaj Bogu.
Zanim umrzemy, to się trochę pocieszymy.
czternastego marca odbyliśmy miłą rozmowę właśnie w Galerii Forum w Gdańsku, gdzie rozmawialiśmy z pracownikiem sieci sklepów tak naprawdę z suplementami. Opowiedział nam o tym dużo poza kamerą też, bo nie mieliśmy jeszcze odpalonej, że duża jakby część ludzi zaopatrzy się w produkty prozdrowotne w ich sklepie, ale także ich sprzedaż aż tak drastycznie nie spadła w porównaniu do innych sklepów właśnie w galerii.
Przyznam, że cały czas mamy gości w sklepie, odwiedzają nas osoby, głównie sięgają po produkty prozdrowotne albo po żywność dietetyczną. Myślę, że to jest bardzo dobry kierunek, bo Witaminy gdzieś mogą podnosić tą odporność organizmu, a żywność z długim terminem przydatności zawsze się przyda.
A czy zauważyłeś jakąś panikę obecnie wśród ludzi, którzy przychodzą do sklepu?
Raczej nie obserwujemy czegoś takiego. Raczej osoby są wdzięczne, że mogą się u nas zaopatrzyć właśnie w te produkty pierwszej potrzeby.
A gdybyś mógł tak coś powiedzieć dla osób teraz wszystkich, którzy będą to widzieć, co powinni robić właśnie w kierunku rozwijać się sportowo, właśnie działać cały czas, czy jakoś prozdrowotnie kupować u was rzeczy, czy...
E, trudno odpowiedzieć. Wydaje mi się, że zdroworozsądkowe podejście to chyba najlepsza porada w każdym aspekcie życia.
Kolejnym krokiem było zamknięcie granic państwa. Każda wracająca do kraju osoba musi odbyć dwutygodniową kwarantannę. Podczas naszej krótkiej wizyty na lotnisku odczuliśmy atmosferę, która się na nim utrzymywała. Zdaliśmy sobie sprawę, że dalsze nagrywki są zbyt niebezpieczne dla nas i naszych rodzin. Na ten moment liczba zarażonych osób w Polsce to trzysta dwadzieścia pięć, w tym pięć osób zmarło. Miejmy nadzieję, że najgorsze już za nami.